Takiej rewolucji na szczytach rosyjskiej władzy dawno nie było. Po tym jak Putin po raz piąty zasiadł na kremlowskim tronie, wywrócił szachownicę. Swoją. I figury, a może lepiej powiedzieć pionki, zaczął na niej ustawiać na nowo. Przetasowania są duże, ale z putinowskiej talii nikt jeszcze ostatecznie nie wypadł. No bo czy ktoś, kto zawsze mówi, że swoich nie brasajem, czyli swoich nie porzucamy, może od tak kopnąć swojego druha, z którym od lat jeździ na rybałkę, czyli na wędkowanie, w syberyjską dzicz, włóczy się z nim po tajdze i pręży wspólnie nagi tors w promykach słońca na brzegu jeziora? Powiem Wam, że może, bo można kogoś kopnąć tak, żeby był to kop, ale kop w górę, a przynajmniej, żeby na taki kop w górę wyglądał. Jak to możliwe? O tym powiem Wam już za chwilę. Na zachętę już teraz pokażę Wam te nagie torsy, no bo one naprawdę dobrze pokazują zażyłość, o której chcę Wam dzisiaj opowiedzieć. Zażyłość, która ma duży wpływ na rosyjską politykę. No i im dalej w las, tym tych torsów będzie więcej. Wcześniej proszę Was jednak, abyście wsparli nas w serwisie Suppi by Patronite. Link znajdziecie w opisie tego, no i pozostałych naszych filmów. Z góry dziękuję też za subskrypcję naszego kanału, no bo w ten sposób możecie nam pokazać, że nasza praca ma dla Was po prostu sens. Zachęcam także do komentowania i lajkowania naszych treści. Dzięki temu z kolei YouTube rekomenduje te treści także innym. Ja nazywam się Arleta Bojke, to jest kanał Koniec Świata. No i już teraz opowiem Wam o nowej strategii Putina. No i o chłopcu z małego miasteczka w Tuwie, który stał się mężczyzną przewodzącym paradą zwycięstwa na Placu Czerwonym.
Министр обороны Российской Федерации, герой России, генерал армии Сергей Шойгу направляется к центру Красной площади.
9 maja.
Принятие доклада о готовности войск московского гарнизона к параду.
Siergiej Szojgu, cały w orderach i medalach, a musicie wiedzieć, że ma ich ponad 20, w tym ten za odzyskanie Krymu, tradycyjnie przewodził defiladzie w Moskwie.
Встречает министра обороны главнокомандующий сухопутными войсками генерал армии Олег Салюков.
Robił to od 12 lat, bo tyle wytrwał na stanowisku ministra obrony. Ostatnia parada Pobiedy, czyli właśnie parada zwycięstwa, okazała się jednak jedną wielką klapą, no bo okazało się, że nie bardzo co i kto ma paradować.
Войны Т-34 под боевым знаменем первой гвардейской краснознаменной танковой армии.
I to może mówić wiele o powodach dymisji podjętej przez samego Władimira Władimirowicza Putina, ale w Rosji nic nie jest tak proste, jak może wyglądać.
Командует
Никто не верил в причины отставки Шойгу, как бы только что не высказывали удивление пропагандистов, они тоже никто этого не ожидал.
Nikt nie wierzył w dymisję Szojgu, nawet wśród propagandystów nikt się tego nie spodziewał.
Вообще не ожидали больших перемен в правительстве, в широком смысле этого слова, в правительстве в связи с новым сроком Путина.
Ogólnie rzecz biorąc, nikt nie myślał, że nowa kadencja może oznaczać nowy rząd i wszyscy się pomylili.
Chociaż Siergiej Szojgu jest dziś jednym z głównych orędowników agresji na Ukrainę, to całkiem niedawno przekonywał, że wojna z nią byłaby szaleństwem. Może dlatego, że z Kijowem łączy go więcej niż nam się wydaje.
Co dokładnie? O tym opowiem trochę później. W każdym razie Szojgu bogiem wojny nigdy nie był. I ta, co tu dużo mówić, na całe szczęście niezbyt mu wyszła. No ale każdemu zdarzają się przecież potknięcia. O braku jego kompetencji wojskowych mówiono nieraz, tak jak i nieraz mówiono o jego dymisji. Szczególnie wtedy, kiedy rosyjska armia dostawała łupnia od Ukrainy, a przecież Putinowi zamarzyło się zajęcie Kijowa 3 dni. A kto marzeń cara nie spełnia? No właśnie, sami przecież wiecie. Choć pod koniec ubiegłego roku Siergiej Szojgu przekonywał, że rosyjska armia znów robi się harda jak nigdy, a właściwie, jak sam mówił, jest już najsprawniejszą i najsilniejszą armią świata.
Вооруженные силы Российской Федерации способны адекватно и оперативно реагировать на действия любого современного противника.
Siły zbrojne Rosji są zdolne odpowiednio i skutecznie reagować na działania każdego przeciwnika. Doświadczenie bojowe zdobyło ponad 650 tysięcy wojskowych.
Боевой опыт получили 650 тысяч военнослужащих.
Dziś nie ma na świecie armii bardziej przygotowanej do walki niż rosyjska.
На сегодня российская армия является самой подготовленной и боеспособной в мире, имеющей передовое вооружение, проверенное в боевых условиях.
Jest najsprawniejsza, dysponuje najnowocześniejszym, sprawdzonym w bojach uzbrojeniem.
Dla wojskowych Szojgu nigdy nie był swój. Rosyjscy oficerowie i żołnierze mieli wręcz z niego drwić i wyśmiewać jego nieskuteczność. Mówiono też o machlojach ministra, który jak każdy urzędnik brał wziatki, czyli łapówki. Kradł. Oczywiście kradł zgodnie z zasadą wskazaną przez Mikołaja Gogola, odpowiednio do swojej rangi. W końcu i córkę musi być stać na luksusowe wakacje w Dubaju, no i kochanka też przecież liczy na miliony na koncie. Problem jednak w tym, że Szojgu nie upilnował podwładnych, bo jego zastępca Timur Iwanow kradł już tak bezwstydnie, że ostatnio trafił do akwarium, czyli do szklanej klatki, w której na salach rozpraw w Rosji trzyma się oskarżonych.
Минобороны – самое богатое ведомство. Ведомство, которое работает.
Ministerstwo Obrony jest najbogatszym resortem, zarządza tajnymi budżetami, a każdy tajny rubel, którego nie można policzyć ani sprawdzić, jest wart więcej niż dolar.
Даже в мирное время, даже в странах с нулевой терпимостью к коррупции, как в Финляндии, никто в жизни не сумеет учесть, сколько закупленных патронов отстреляно на учениях, сколько картошки и мяса таки дошло до солдатских тарелок и проводились ли регламентные обслуживание танка в реальности или только на бумаге они.
Nawet w czasie pokoju armia rosyjska żyła zgodnie z zasadą rabowania na służbie każdego gwoździa. Trudno sobie nawet wyobrazić, jakie bachanalia szalonego wzbogacania się dzieją się w armii teraz, gdy aktywne operacje bojowe idą pełną parą.
Даже в мирное время армия в России жила по принципу «тащи со службы каждый гвоздь».
O okradaniu rosyjskiej armii pod rządami Siergieja Szojgu wprost mówił twórca tzw. Grupy Wagnera Jewgenij Prigożyn, który w czerwcu ubiegłego roku otwarcie zbuntował się przeciwko ministrowi obrony, nazywając go malwersantem i łapówkarzem. Swoją cenę, jak wiemy, za to zapłacił, bo 2 miesiące po tym buncie jego samolot z nim na pokładzie się rozbił.
Вот это вот парни ЧВК «Вагнер».
Ci chłopcy tutaj to ludzie z grupy Wagnera, którzy dziś zginęli. Krew jest nadal świeża.
Сними всех.
А теперь слушайте меня, сука, блядь.
A teraz posłuchajcie mnie, suki, to są czyiś ojcowie i czyiś synowie, a wy, skurwysyny, którzy nie dostarczacie nam amunicji, suki w piekle będą żreć wasze wnętrzności. Myślicie, że jesteście panami życia? Myślicie, że możecie dysponować ich życiem? Mamy 70% niedobór amunicji. Szojgu, Gerasimow, gdzie jest ta pieprzona amunicja?
Герасимов! Где боеприпасы?
Co ciekawe, najwyższą cenę za wojnę pod dowództwem Siergieja Kużugietowicza Szojgu płacą jego krajanie. Czy słyszeliście kiedyś takie imię? Kużugiet? A takie nosił ojciec Siergieja Szojgu, bo Siergiej Szojgu pochodzi z Tuwy, czyli z republiki w azjatyckiej części Rosji, tuż przy Mongolii. Nie wchodząc w szczegóły, Siergiej Szojgu to Tuwańczyk mongolskiego pochodzenia lub, jak kto woli, tuwańskiego pochodzenia Mongoł. I właśnie Tuwa, która jest jednym z najbardziej odizolowanych regionów Rosji, pociągiem do stolicy nie dojedziecie, paradoksalnie Tuwa przewodzi wszystkim regionom Federacji Rosyjskiej pod względem liczby potwierdzonych zgonów żołnierzy w Ukrainie na 100 tysięcy mieszkańców. A kto ich tam posyła? Szojgu. I nie przeszkadza mu to podkreślać, że Tuwa to jego jedyna ojczyzna, ziemia ojców. To przecież tam przeprawiał się przez rzekę Jenisej, skacząc po dryfujących krach lodowych. Biwakował w szałasie przy 40-stopniowym mrozie, polował, łowił, a nawet bez siodła ponoć galopował na wielbłądzie. Coś wam to przypomina? Może to.
Опа, <laughs> ничего себе.
Dobre sobie, Siergieju Kużugetowiczu, zarzucaj tam, tam gdzie nie ma ryb.
И вот, Сергей Кужугетович, бросай туда. <laughs> Там, где рыба нет. <laughs> Ага.
Вот по хребту шел.
Tędy szedłem. Dotarłem na ten szczyt.
Он туда дошел до той вершины.
Zajęło mi to 5 godzin.
Ну, вообще потратил 5 часов.
Первоначально вы нам говорили, что
Początkowo mówił pan, że dotarł pan na ten drugi szczyt, a teraz pan zdecydował, że to już jednak za dużo?
Не дошел, не до
<laughs> Перебор. Супер. На рынок пойдем.
Idziemy na bazar.
Jak widać, Putin i Szojgu nie raz i nie dwa spędzali wspólnie wakacje w syberyjskiej dziczy. I to właśnie z nim rosyjski przywódca najczęściej wędkuje, nurkuje, podziwia przyrodę i wygrzewa się w tuwańskim słońcu. A na oddych, czyli na wypoczynek, nie jedzie się przecież z byle kim. Chyba każdy z nas to wie. Takie okoliczności po prostu muszą zbliżać. Ale zanim Szojgu i Putin się do siebie zbliżyli, to pewnie zastanawiacie się, jak się poznali. Skąd w ogóle Szojgu wziął się obok Putina? A to było tak. Po rozpadzie Związku Sowieckiego utworzono cieszące się w Rosji dobrą opinią Ministerstwo do Spraw Sytuacji Nadzwyczajnych. Powódź, ogromny pożar czy katastrofa, na miejsce wysyłano tak zwane MCS.
Najpierw to był komitet, dopiero później ministerstwo, ale to nie jest tutaj istotne. Na czele tej struktury, pomagającej przecież ludziom w biedzie, w 1991 roku stanął ściągnięty z prowincji inżynier budownictwa lądowego Siergiej Szojgu. I przez lata budował wizerunek sprawnego i zdeterminowanego pierwszego ratownika w państwie. Właściwie pierwszego ratownika Wszechrusi, niemalże zbawcy. Aż przyszedł rok 1999, Borys Jelcyn wyznaczył na swojego następcę Władimira Putina, ale jego zwycięstwo w wyborach wcale nie było przesądzone, bo istniał drugi, konkurencyjny blok z byłym premierem Jewgenijem Primakowem i byłym merem Moskwy Jurijem Łużkowem na czele. Oni też mieli pieniądze od części oligarchów i mieli partię polityczną.
Отечество вся Россия. Верьте только делам.
Wówczas Borys Bieriezowski, oligarcha, który wtedy wspierał kandydaturę Putina, a pod koniec życia zaczął go zwalczać, ale to już zupełnie inna historia. W każdym razie Bieriezowski uznał, że Putin, żeby wygrać, też musi mieć partię.
У единства не было никакой идеологии или программы.
Jedność nie miała żadnej ideologii ani programu, tylko technologie polityczne.
Чистая политтехнология. Лидерами единства Березовский выбирает случайных людей.
Na liderów Jedności Bieriezowski wybiera przypadkowych ludzi, w pierwszej kolejności szefa MCS Siergieja Szojgu.
В первую очередь главу МЧС Сергея Шойгу. Он хоть и не публичный министр, но у него очень хороший и приятный образ спасателя.
Miał bardzo dobry i przyjemny wizerunek ratownika.
Rosję trzeba uratować. Uratujemy nasze państwo głosami.
Szojgu był ministrem do spraw sytuacji nadzwyczajnych przez 21 lat. I to jest swoisty rekord we współczesnej Rosji. Kiedy odszedł ze stanowiska, przez chwilę wydawało się, że wybiera się na polityczną emeryturę. Wydawało się przez naprawdę krótką chwilę, no bo chodzi o rok 2012 i wtedy przez dokładnie 6 miesięcy był gubernatorem obwodu moskiewskiego. Mniejsza odpowiedzialność, wydaje się, że mniej pracy, na pewno mniejsza presja. Ale Władimir Putin szybko znów go potrzebował, bo jeszcze w tym samym roku 2012 musiał po skandalu korupcyjnym zwolnić ministra obrony. No i nie miał na to stanowisko nikogo lepszego niż Siergiej Szojgu. Teraz zdaje się, że lepszego kandydata znalazł. No ale nie martwcie się o Siergieja Kużugietowicza, ma zostać przewodniczącym Rosyjskiej Rady Bezpieczeństwa. Ale skoro on zajmuje ten stołek, no to ktoś musiał go zwolnić. A był to pełniący tę funkcję od 2008 roku Nikołaj Patruszew, człowiek do tej pory postrzegany jako jeden z najbliższych Putinowi, pochodzący oczywiście z Leningradu, czyli dzisiejszego Petersburga, wierny kompan, kluczowy architekt wojny, fanatyczny wróg anglosasów, jastrząb, przy którym Putin to ponoć raczkujący czekista.
No a tu dymisja. Czy i czym Putin otrze mu łzy, na razie nie wiadomo, choć chyba jedną chusteczkę już mu podał, no bo jego syna Dmitrija awansował na stanowisko wicepremiera. Za to miejsce Siergieja Szojgu w Ministerstwie Obrony zajął pierwszy wicepremier Rosji, 65-letni Andriej Biełousow. Cywil, który nigdy w wojsku nie służył, w służbach nie pracował, ale ma inne zalety. To zwolennik silnej roli państwa w gospodarce, ponoć, choć trudno w to uwierzyć, nie bierze łapówek. No i jako jedyny z ekonomistów otaczających Putina w 2014 roku poparł aneksję Krymu. Ale przede wszystkim to doświadczony dusigrosz, któremu ponoć Putin ufa bezgranicznie. To jego ekonomiczny guru, a państwo teraz bardzo potrzebuje pieniędzy. No i potrzebuje ich więcej i więcej. Oczywiście na cele militarne. Budżet wojenny Kremla puchnie już do poziomu z czasów Związku Sowieckiego, to 7% PKB na zbrojenia. A to groźne dla stabilności państwa, bo wywodzący się z KGB lokatorzy Kremla cały czas pamiętają, że Związek Sowiecki runął pod ciężarem właśnie wydatków zbrojeniowych.
Что может означать назначение Белоусова?
Mianowanie Biełousowa może oznaczać, że wojna przechodzi do stadium wojny zasobów.
Переходит в стадию войны ресурсов. Победа будет коваться на заводах ВПК и на международных рынках.
Zwycięstwo będzie wykuwane w fabrykach sprzętu wojskowego i na rynkach międzynarodowych.
Белоусов и там, и там хорошо понимает.
Biełousow rozumie i jedne, i drugie.
Он действительно один из ключевых игроков, которые все эти 2,5 года противостояли санкциям, работали над экономикой и так далее.
On jest jednym z kluczowych graczy, którzy przez ostatnie 2,5 roku przeciwdziałali sankcjom, zajmowali się stanem gospodarki.
Rzecznik Kremla Dmitrij Pieskow, komentując te zmiany na szczytach władzy, mówił o integrowaniu wydatków wojskowych z gospodarką całego kraju, mówił o innowacjach na polu bitwy. No i to wszystko, to całe zamieszanie na pewno niczego dobrego nie wróży, ani dla Ukrainy, ani dla nas, bo po prostu oznacza to, że Moskwa swoją gospodarkę już w pełni przestawia na tory wojenne. No i skoro wracamy do sytuacji Ukrainy, no to jestem Wam winna jeszcze jedną informację. Matka Siergieja Szojgu, Rosjanka, ale wychowała się w Ukrainie, tam pochowany jest dziadek Siergieja Szojgu, tam też w obwodzie ługańskim w wieku 5 lat Siergiej Kużugietowicz został ochrzczony. No i jeszcze niedawno mówił, że Rosja z Ukrainą będzie żyć w pokoju. O jakim pokoju mowa? Dowiedzieliśmy się 2,5 roku temu, kiedy paranoiczny car, śniący o imperium, posłał Siergieja Szojgu na zbrodniczą wojnę. No i nawet jeśli ten nie był z tego zadowolony, na tej pierwszej wojennej naradzie miał nietęgą minę, a potem długo nie pojawiał się publicznie, aż zaczęły już krążyć pogłoski, że miał zawał serca, no to jednak ostatecznie stanął ramię w ramię ze swoim kompanem od polowań i wypraw w tajgę.
No i pewnie będzie nadal z nim ramię w ramię szedł, nawet jeśli kolejny raz w karierze po prostu zmienił stanowisko. Nazywam się Arleta Bojke, jesteście na kanale Koniec Świata, no bo czyż Rosja takim końcem świata się dla nas nie stała? Jeżeli ten film był dla Was ciekawy, to zasubskrybujcie nasz kanał. Wasze wsparcie na Suppi by Patronite to jest z kolei dla nas szansa rozwijania projektu, który robimy po godzinach, no i wierzcie, że często z dużym poświęceniem, poświęceniem czasu oczywiście. Liczymy na Wasze lajki i na Wasze komentarze. Do zobaczenia.